Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra to jest Fate the Cursed King. Nawet nie wiedziałem, że ta gra ma podtytuł, chyba że to jest gra z jakimś dodatkiem, nie wiem. Yy, to jest gra twórców yy, Torchlighta, którego możecie kojarzyć z mojego kanału albo ogólnie, bo Torchlight to jest dobra gierka do kojarzenia. Yy, to jest jakby prekursor tego Torchlighta, jeżeli się przyjrzycie, to w stylu graficznym, przynajmniej nie, nie w mordzie, ale tak w stylizacji są pewne elementy tego. Nie wiem, weźmy najniższy poziom trudności. Eee, są elementy tej, tej takiej charakterystycznej grafiki, która później jest w Torchlighcie. Podobny ponoć jest humor, jest wiele elementów wspólnych, uznanych za wspólne w tych grach. Losowo się zmienia? Eee, człowiek, ciemny elf, o kurka, półork. Co to jest? Imp. Piękna ona jest. Jakże będzie i to, nie da się przybliżyć, nie? To jest jedna z tych gier, gdzie fryzury są połączone od razu z kolorem włosów. No nie da się. <laughs> Dobra, niech będzie to. Jak ją nazwiemy? Brunhilda! Jak widzicie, też jest piesek. To są, to są rzeczy takie, które twórcy... Piesek, kotek. <gasps> Dziku! Lis jest. No w tym momencie jestem pod wrażeniem. Mają lisa, tylko nie jest rudy. Dobra, to ja w tą grę chyba będę grał normalnie, bo jest lis. Tron, okej. Feniks, e. Żabisław. Dobra, dziku. A jak można nazwać dzika? Bronek. Niech będzie dzika z Bronek.
There is a crumbling well near the edge of town where traveling merchants make their camps. As a Child, you sat among them, enthralled by now, eager for adventure and the chance to hone your skills.
Bla, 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 bla. To jest gra Diablo podobna, nie widzę większego powodu w przebijaniu się przez fabułę z takim zainteresowaniem jak, jak w rasowych er pe gach.
Curious, you push against your home. The
Chociaż mogę się mylić, bo ostatnio byłem zdziwiony, jak dobrze był napisany y, Diablo trójka, to znaczy ostatnio już jakiś y, czas temu. Poza tym chciałbym na przykład, żeby Torchlight dwa został rozbudowany o elementy takiego ko- cooperative R P G, gdzie świat miałby większe znaczenie, bo ten świat mi się naprawdę podoba. I dlatego też sięgnąłem po Fate'a, żeby nie katować cały czas Torchlighta dwójki i Diablosa trójki na nagraniach.
Your journey has begun.
A przy okazji zobaczyć, skąd to się wzięło. Nie mogę tego... Aha, nie mogę tego, nie mogę ruszyć kamerą za bardzo. Niestety.
Yesterday I sat upon a gilded throne. Rule.
Bla, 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 bla. Spoko, spoko. Storage, trunk. Tu mogę wrzucać swoje rzeczy. Okej. Ha! O kurczę.
Browse the caravan items and trade among friends.
To jest gra, która swoją drogą miała własny pięć minut popularności, wielkiej popularności. Zobaczmy, co tu mamy. Staty. Ale to musiało być trochę czasu temu, bo jak na to patrzę, gierka jest absolutnie mega, mega toporna.
Magical items at fair prices.
Muszę zatwierdzać, że chcę wejść do sklepu i poglądać. Okej. Okay. The healer.
Here, let me.
Nie! Nie pozwolę ci się healnąć. Widać, w którą stronę są skierowani. Fajny nawet. To znaczy, jak na tak prosty system, to fajny.
Have a look at these.
Ha, w tym momencie, jakby mi ktoś to pokazał, to nie powiedziałbym, że to jest klon Diablo, tylko jakiś... Yy... Aha, stąd przyszliśmy. Obczajmy po kolei wszystko, co tu jest. Tylko jakiś taki toporny, starawy R P G, który może mieć spory potencjał, więc możliwe, że się bardzo myliłem, instalując tą grę.
Keep the gem.
Keep the gem, lose your weapon.
Lose your weapon.
Yes. So. Gord. Groot. Zandar. Zaciąłem się na namiocie. Super, super, super.
Keep the weapon.
Keep your weapon, a weapon, lose your gem. Nasor. Uh, Baron Nasher, I don't have any errands for you right now. Come back later. Latarka.
Enchantments cast here.
A. Dobra. Idźmy po kolei.
What? Who knows what?
Xerxes.
I know what that.
You have received a task.
Fishing. Wow. Co moja postać? Wow! Co się dzieje? Come on! You must have a fishing pole to go fishing. Okej.
I've got some...
Patrząc na yy, inventory. <laughs> Patrząc na to, co postacie mają dostępne, zastanawiałbym się, czy ta gra...
Well, I've got a job for you, hero.
Na razie nie, na razie nie bierzemy. Yy, czy ta gra nie... Czy twórcy tej gry nie zapatrzyli się przypadkiem troszkę na gierki w stylu Arcanum, e, opowieść tam o technologii, magii, czy jak to się tam nazywało, bo grafika w porównaniu do, do, do menu, tych elementów menu w sumie, nie wiem jak to nazwać, jak to się fachowo nazywa, przypominają mi bardzo, bardzo rzeczy, które właśnie były w Arcanum.
Impossible.
Takie niby poprzerwane, poprzerabiane zdjęcia.
I can make you famous for a small fee.
Nic nie będę na dzień dobry robił.
To be honest,
Dobra, co my tu mamy zrobić? Inventory, spellbook, passkey, journal. Quests. Nie mam żadnego questa wziętego.
to be honest, I could use some help.
You have received a task.
Okej, to jest pierwszy quest, który mam zrobić. Dobra. Kalkulator jakiś. Tu podeszliśmy od drugiej strony, tak? Tu powinno być tak, z tymi gadaliśmy. Został ten pan.
Finally, a warrior who knows his steel.
Różowa sukienka. Sam raz dla półorczycy.
Have a look at the...
Chodzę i gadam z ludźmi od sklepu. Dobra, dobra.
Hmm, I'll suppose.
You have received a task.
A, nie chciało mi się czytać i zabrałem kogoś ze sobą przez przypadek. Jak się stąd wychodzi, gdzie ja mam iść?
Please, will you help me?
You have received a quest.
Przyznam, że ten, że na chwilę obecną jest pewna dezorientacja z mojej strony. Czy jak kliknę gdzieś dalej, czy jest tu jakaś opcja biegania? Nie, co to jest? Stamina. Jak się używa staminy? Shift? Nie. A, z kontrolem się biega. No i od razu lepiej.
Why don't we make it?
Gdzie tu się wychodzi? Go to the Caverns of Living Fire. Nie, no wróć! Wróć, no! Aaaa! Nie mogę tam wejść. Czy mogę tego użyć? Tak.
Na razie nam nieźle idzie.
You are exhausted.
Przyznam, że przez te ściany, przez tą mgiełkę trochę mało widać, ale... Ale przyznam, że gdyby z taką mechaniką zrobić turowego er pe gie, takiego mocno na fabule opartego, to nikomu by nie przeszkadzała ta toporność. Oczywiście, dobra, na nasze czasy ładniejsza grafika i tam parę zmian trzeba wprowadzić. Ale to, co mi najbardziej przeszkadza na chwilę obecną, to jest kąt, pod jakim jest ustawiona kamera. Jest za ostro z góry i się nieprzyjemnie na to patrzy. O, znalazłem coś. Chodźcie, łajzy. Nie wiem, co ten miecz robi, ale będziemy z nim chodzić. Czy ja płaszczyk mam? Tak, tylko płaszczyk mam w sumie na sobie. Fajnie, fajne są te automatycznie otwierające się drzwi. Ametyst. Potrzebujemy klucza. Czy tu jest podobny motyw jak w Torchlightie, że klucze dropią z przeciwników? Jeden na mapę, coś tam takiego. Tak dla jaj chyba wrzucę tej grze wstępniak. Kolejny? Zamknięty. Wstępniak z Torchlighta, bo czemu by nie? Ci sami twórcy, <laughs> ale całkowicie inna gra. Ta gra, nie wiem dlaczego kojarzy mi się z Noxem. Jeżeli ktoś kojarzy Noxa, to jest gierka, która konkurowała w pewnym momencie z chyba Diablo dwa. Tak mi się wydaje, że to nie z Diablo jeden, tylko z Diablo dwa konkurowała. To była bardzo ciekawa gra, gdzie fajnie został rozegrany element fabularny, że główny bohater to jest dzieciak pochodzący z naszego świata. Uciekamy, uciekamy.
Damy radę go zabić? Jedynka, dobra. Tam wrócimy, jak będziemy mocniejsi w takim razie. Um, główny bohater Noxa przenosił się z naszego świata do świata fantastycznego, fantazy, nie wiem jak to nazwać w sumie. I ciekawym elementem było to, że pomijając, że biegał w trampkach w świecie fantazy, to, mm, to jest historia jakby, często w filmach to było, że a, główny bohater zapada w sen, czy wpada w jakąś tam jamę i przenosi się do magicznego świata. I to było rozegrane w grze, tylko w filmie to zazwyczaj trwało tam dwie godzinki, film się kończył i, i był happy end, a tutaj w tej grze spędzaliśmy naprawdę sporo godzin, więc to wszystko jakiś taki innego wydźwięku, zapachu, nie wiem,
Your health is dangerously low.
smaku nabierało, czy jak to nazwać. Mam nadzieję, że rozumiecie, o czym mówię. Jeżeli nie, no to wam się wcale nie dziwię. Dobra, może się jednak podchylujmy. Nie wiem, po co mi to, ale spoko. Aha, ja pod spacją nie mam tutaj zatrzymania się, tylko... Tylko, tylko... Jest klucz jakiś wreszcie! Wreszcie coś jest. Czy tu coś... Tak, to potrzebuję. Okej. Ha, czapa! Niezidentyfikowana, nieważne, nie obchodzi nas to. Chociaż mamy scroll do identyfikacji, możemy... Okej. Księżyce ładniejsze. Um, I, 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 i gadałem o tym całym e, Noxie, że Nox niby miał być konkurencją dla e, Diablo, Dia, dla Diablo dwa, o ile się nie mylę. Z ciekawych rzeczy przez krótki bardzo czas nawet, nawet był u szczytu sławy, to znaczy miał swój szczyt sławy, miał swoje pięć minut i, i gracze kojarzyli.
Your stamina is low.
I to jest gra, która bardzo szybko zniknęła, bardzo szybko zaginęła.
You have gained in experience and skill.
Wiem, że moi znajomi się w to zagrywali. Ja w to grałem bardzo krótko i jakoś gra mi nie podeszła. Eee, może dlatego, że była zbyt rozbudowana, a mój angielski wtedy bardzo kulał. Angielskiego to ja się zacząłem um, może nie tyle uczyć, bo ja angielskiego zawsze się uczyłem z Cartoon Network, z gier i z filmów, ale na początku gier, na początku angielski ogarniałem głównie z, ze słuchu. Jak było coś pisane, to kompletnie nie kumałem, o co chodzi. A ta gra była pisana w większości. Też była taka toporna w tym samym wydźwięku, co, co tutaj rzeczony Fate.
I chciałbym zaznaczyć, że... Czy te... O, ja mogę otworzyć?
Your pet has departed.
Ła, czemu? Nie chciałem go wysłać, chciałem otworzyć ten. A, dobra. Yy, teraz odpalając tego Noxa, Noxa, odpalając Fate'a, mam wrażenie, jakbym się właśnie cofnął do, do, do czasów Noxa i odpalił ponownie go, rozgrywał.
Your pet has returned.
I się teraz zastanawiam, czy niesensowne byłoby nie skoczyć na Good Old Games, nie kupić sobie Noxa i, i nie nagrać z Noxa serii, ale, ale to może być ciężki orzech do zgryzienia, bo Nox jest już bardzo stary. I z, z, z tego co kojarzę, zestarzał się z mniejszą gracją niż na przykład Diablo dwa, które wciąż można pyknąć i nikt nie płacze. Poza tym Diablo to jest klasyk. Czy ja mogę podnieść ten L T amulet, czy nie, nie, nie dane mi będzie podnieść L T amulet? O, jest. Czyli to jest taka gra, w której bardziej jesteśmy poszukiwaczem przygód, który sobie idzie i zwiedza fantastyczne krainki, podnosi... O, z, o złodziejem <laughs> grobu. Złodziejem grobów? Nie. E, rabusiem grobów? E, Tomb Raider, nie? Że idziemy i, i znajdujemy rzeczy, które możemy ukraść, idziemy, sprzedajemy taki, taki klasyk, a nie coś takiego jak dzisiejsze Diablo, dzisiejszy, um, nie wiem, Marvel Heroes, czy Torchlight dwa, gdzie lecimy na speedzie, wrogowie padają setkami tysięcy. Czy tutaj też padają bardzo szybko, ale mam inne poczucie wybijając tych wrogów tutaj, a wybijając te hordy demonów w Diablo. Jakiś tak, tu jest jakby...
You have been granted new skills.
Okej. Wbiłem to wszystko. Właśnie zauważyłem, że mam level i to pewnie wbiłem gdzieś po drodze, nawet nie zauważyłem. Co my tu będziemy mieli? E, ile punktów mamy do rozdania? dziesięć. No to dziesięć. A, może nie dziesięć. Tak. Dexterity, Vitality. I wszyscy są zadowoleni. Tak, a tutaj Club Mace, Sword Skill. No i teraz wszyscy są zadowoleni. Dlatego miałem wrażenie, że mieczem wcale nie idzie mi tak dobrze. Z drugiej strony jestem orczycą. Nie powinienem zbyt wymiatać mieczem. Bardziej jakieś maczugi. Zapomniałem, że jest taka opcja jak bieganie. Nikt nie widział.
I tu się połączyły dwie ścieżki. Przyznam, że nie wiem czemu, ale czuję jakiś taki śmiechowy potencjał w tej gierce. Taki na zasadzie, że to jest takie retro, że może być aż zabawne. To jest tak upierdliwe sterowanie, tak toporna gra, że może być przez to urocza. Nie, nie wiem na ile się mylę, na ile nie, ale to wygląda jak takie, no, taka zapomniana gierka, w którą nikt nie grał praktycznie. Chociaż bardzo dużo osób grało, bo to, to było przez pewien krótki czas na topie. Na YouTubie pewnie są setki serii z tego. Ta gra ma coś, czego brakuje mi w Torchlightie, teraz widzę. Ta gra jest jakby... Yy, przynajmniej mam takie poczucie po pięciu minutach, może być bardzo mylne, ale zazwyczaj yy, to się czuję. Jak to opisać? Zaraz wrócę jeszcze do przykładu, kiedy się pomyliłem, tak mówiąc. Eee, hmm. Odpalacie grę i widzicie, czy to jest e, taki hack and slash, gdzie biegacie i mordujecie, czy to też jest e, R P G, czy na przykład to jest R P G, w którym walki są wykonane w klimacie hack and slasha. I e, takim przykładem, gdzie się bardzo srogo pomyliłem, jest gra, która się nazywa Lionheart bodajże, gdzie myślałem, że to będzie coś w stylu Baldura, bo tak zresztą było zapowiadane i tak było tworzone jako taki kolejny, może nie Baldur do końca, ale e, jak to nazwać, Fallout może trochę, tylko w klimacie renesansu. Dobrze pamiętam? Renesansu chyba. Chyba dobrze pamiętam. I y, gierka na początku sprawiała takie wrażenie, ale to była gra skrajnie niedo-, niedokończona, gdzie tylko pierwszy świat, tak nazwijmy, pierwsza kraina, tam nie wiem, z trzech czy czterech była jako tako ukończona. Później brakowało questów, brakowało N P C-ów, wszystkiego w tej grze brakowało. I co najgorsze, gra później przeradzała się w jakiś taki głupi, bardzo nieudany klon Diablo, tak jakbyście z-, próbowali zrobić Diablo na silniku Baldura. To nie wyjdzie, to się nie uda, nie, nie ta mechanika rozgrywki, nie? I mimo to twórcy próbowali zrobić coś takiego, żeby załatać swoją dziurę budżetową, czyli zwiększyć powtarzalność tego, co się dzieje na ekranie, yy, niskim kosztem. No bo tak działają gry Diablo podobne, nie? Idziecie
The quest is completed. Your pet has increased in power.
i tu się wychodzi na górę, tak? Fioletowa strzałka to jest wyjście.
Yy, I tam się pomyliłem bardzo, bardzo srogo. A tu mi się wydaje, że to jest gierka, która ma właśnie tą, że to jest niby gra Diablo podobna, ale z założeniem, że jest ten R P G-owe poczucie w świecie. Nie wiem, kurka, nie wiem jak to wytłumaczyć absolutnie. Grając to ja w ogóle nie czuję, że gram w Diablo Klona, chociaż na dobrą sprawę Diablo to jest gra, której jest najbliżej do tego czegoś, co, co teraz widzę na ekranie. Więc... I ta, ta, ta różnica jest na plus jak najbardziej. Takie... Hmm. Chodzą mi po głowie gierki, nie wiem, Death Trap Dungeon, Dungeon, Rune. O, to nie jest gra dla Kiny. Jak zresztą prawie każda gra fantasy, bo w prawie każdej grze fantasy są pająki jako wrogowie. Dobra, ja chyba muszę się z tą grą bardziej zapoznać jakoś po forach, poczytać, co jest grane i albo z niej zrobić serię, albo... Gloptopus? Serio? A, taka ośmiorniczka z tego była, całkiem ładne to było. Albo z tego zrobię serię może, albo i nie, tylko tak po prostu sobie polatam od czasu do czasu zamiast Diablo trójki i Torchlighta dwójki. No ogólnie jestem, jestem bardzo zaciekawiony, przyznam. Latam już dłuższy czas i dalej. Ohohoho! Nie mówcie mi, że będę musiał zakładać wędkę, żeby móc łowić.
Your pack is full.
Full inventory. Inventory. La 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 la. La la la. Mieszanie z inventorkiem. Okej, tam portal. Ja wam dziękuję za uwagę. Fate mnie zdziwił bardzo. Myślałem, że to będzie taka znacznie słabsza graficznie i mechanicznie wersja Torchlighta dwójki, a to się okazuje, że to ma całkowicie inny, inny klimat, jakiś powiew świeżości dla mnie to był. Dziękuję i hej! Ha! Pomijając, że musiałem się troszkę nawalczyć, żeby ustawić jakąś sensowną rozdzielczość, bo ta gierka na dzień dobry zalecała mi granie na tak niskich ustawieniach. Wszystkie ustawienia na maksa poza rozdzielczością taką. Czy tam jest moja postać? Powinienem z lupą grać.